Cześć, witam wszystkich na moim kanale Atari sto trzydzieści X E Real Games. Dzisiaj, tak jak e, mówiłem ostatnio, zapraszam Was do, do obejrzenia odcinka z grą Archon. E, są to szachy e, z połączeniem strzelanki, tak? No, nie tyle szachy, bo tu nie ma zasad szachu, tak jak e, szach czy mat, po prostu e, polega na tym, żeby pokonać wszystkich wrogich e, przeciwników. No dobra, to zaczynamy. Ja jestem białymi, komputer jest niebieskimi, czy jak to mówią, czarnymi. Zaczynamy. Pierwszy jest rycerz. O, mogę się ruszyć tyle pól. Jakaś wiedźma u nich. No dobra, atakujemy, żeby nie przedłużać. Nie wiem, co ta wiedźma robi. Prawdopodobnie strzela. Natomiast widzicie, bije takim... O nie, ona ma takie pole magnetyczne, które zabija. No, niestety. Wiadomo. Taka wiedźma to inna liga niż taki zwykły pionek czy rycerz. Dobra, teraz co komputer robi? Wychodzi jakimś barbarianem. Oto rycerz. Znowu ta wiedźma, ale tym razem wyjdę golemem. Dobra. Golem kontra ta wiedźma. Lecimy w takim razie. Ja, ja mam o tyle dobrze, że ja strzelam, ale widzicie, ten joystick nie zawsze dobrze działa. W związku z czym nie mam szans go pokonać. No nic. Myślałem, że lepszy jestem w te szachy. Natomiast ja pamiętam, jak grałem w to w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku, może osiemdziesiątym ósmym, pierwszy raz u kolegi. Byłem w szoku, bo na tamte czasy to była naprawdę fajna gierka, fajna grywalność była, jak dwóch kolesi na, na joystickach omija te przeszkody i strzela do siebie. Natomiast tu kwestia zawsze była ta sama. Problem z joystickami, on, te mikrostyki czy te gumki, one nie zawsze działały tak, jak powinny. W związku z czym z reguły przegrywało się przez to, że po prostu nie zadziałał przycisk albo mm, kierunek jakiś tam ruchu. No nic. Atakujemy przeciwnika. Można w to grać dwie osoby. Dwie osoby jest największy fan, bo widzicie, komputer się nie myli, zawsze uderzy w tym momencie, kiedy chce. O, i pokonał mnie. Z reguły zawsze grało się do czasu, jak ta gra albo się nudziła, albo zepsuł się jakiś joystick. O, dwie podobne postaci. Ciekawe, czy wygram. Te wilki, one są bardzo szybkie. Zawsze. O. Chciałem chociaż pokonać jedną postać, jak wam przedstawiam tą grę. O. Trafiłem. On teraz mnie trafił.
No niestety przegrałem po raz kolejny. Tak jak mówiłem w wcześniejszych odcinkach, yy, mój kanał nazywa się Atari sto trzydzieści X E Real Games. Gram na Atari sto trzydzieści X E. Gry wgrywam z kaset. I no i używam zwykłych joysticków, tak? Nie gram na klawiaturze, na emulatorach i tak dalej. Stąd właśnie też jakość nagrań nie będzie taka super. Bo wiadomo, nie mogę zrobić rzutu z ekranu. O, słuchajcie, muszę się skupić teraz. Blisko było. Dobra, chyba wygram. Czy nie? Wygrałem, hurra! Pierwszy mój pokonany przeciwnik. Wszystko jest na dobrej drodze. Prawdopodobnie nie będę wam demonstrował całej gierki, bo to chwilę zajmie, a szkoda czasu na YouTube na oglądanie. O dobra, pokażę wam jeszcze, jak działa Feniks. Feniks wytwarza takie pole magnetyczne wokół siebie, chyba tak jak ta wiedźma. Dlatego postaci są bardzo... Widzicie? Pytanie, kto pierwszy to włączy. To jest dobry, dobra postać na, na te ludziki, które chodzą z tymi pałkami albo mieczami. Dlatego, że w momencie, kiedy one, one muszą podejść do nas, żeby nas zaatakować, natomiast my wtedy możemy włączyć nasze pole magnetyczne, czy jakieś tam pole, które niszczy. Niekoniecznie magnetyczne to jest, nie wiem, jakie to jest pole. Tak się na to mówiło potocznie. Okej. O, i wygrałem. Także ten Feniks nie jest taką złą postacią. Natomiast ciężko się gra takimi postaciami z pola, które wytwarzają pole z przeciwnikiem, który strzela, tak? No bo wiadomo, to on będzie z daleka nas atakował, a my musimy do niego podlecieć. O, jest czarownica, która jakieś czary rzuciła, nawet nie wiem jakie. Dobra, to w takim razie łucznikiem idziemy. Łucznik i skorpion tam wyżej to są bardzo podobne figury. To w takim razie wam zademonstruję, jak się walczy łucznikiem ze skorpionem. Podobna szybkość, podobna, podobny strzał. Dobra. Trzeba swoją technikę zastosować, czyli chować się w liniach poziomych.
No widzicie, naciskałem joystick kilkakrotnie, natomiast ani razu nie zadziałał. To, to zawsze był problem w tej grze. Generalnie pamiętam, jak w nerwach rzucało się tymi joystickami gdzieś po ścianach, bo... O właśnie, chciałem wam zademonstrować jeszcze taką walkę. Pole magnetyczne kontra ludzi, który musi uderzyć. Gdzie on nie podejdzie. Tylko też jest... Tak, i go pokonałem. Także spróbuję tym Feniksem jeszcze pokonać jakiegoś innego ludzika, aby maksymalnie osłabić przeciwnika. Okej, yy, tak czy inaczej dzięki za oglądanie filmików yy, moich. Tutaj głównie to były dwie Montezumy, River Raid. Obiecuję, że nagram jeszcze coś. Yy, prawdopodobnie International Karate. Tam była śliczna grafika, jak na ośmiobitowy komputer. No widzicie, joystick nie zadziałał. Ale wygrałem. Dobra, jeszcze jakieś dwie walki pokazowe i skończę ten filmik. Napiszcie, czy wam się podobał. Łapki w górę oczywiście, bo wtedy jakby zmobilizuje mnie to do nagrywania większej ilości filmików. Naprawdę mam sporo tych gier na, na kasety. Jakbyście chcieli, to napiszcie w komentarzach, jaką grę byście chcieli zobaczyć albo sobie przypomnieć. No, zapraszam. No słuchajcie, chyba trochę lepiej mi idzie, ale on ma jakieś większe, większe życie. Pasek życia ma wyższy, czyli jest mocniejszy. Dobra. Widzicie, jaka walka. A dwa pola. Aha, jak mam pole, to wtedy jego pole nie działa na moje, tak? Także nie odnoszę obrażeń jakby jednocześnie. Widzicie, dlatego ta gra może trwać jakiś czas, ale chyba przegram, bo no jednak trochę, jednak trochę obrażeń mi zadał. No, niestety przegrałem. Dobra, jeszcze jedna walka. Jakoś stoczymy jakąś bitwę na przykład. Tym teleport, mogę użyć teleport i sobie gdzieś na przykład przenieść się tu. <clears throat> O, czary. Tak, on stworzył jakiegoś potworka. No, dosyć szybki. Jakiś żywioł. Jakaś bakteria. Pierwszy raz ją widzę, powiem szczerze.
Słuchajcie, to jest w takim razie ostatnia moja bitwa. No i wygrałem. No nic, dzięki za oglądanie. Pozdrawiam wszystkich, którzy subskrybują mój kanał, którzy dają łapkę w górę i wszystkich innych, którzy nie, a oglądają mój kanał. Dzięki bardzo.